Witam, witam ponownie w Far Cry sześć. Od razu lecimy na misję fabularną z Talią. Musimy tutaj pomóc naszemu ziomkowi, którego chcą wysmażyć, więc będzie grubo. Będzie grubo, od razu lecimy.
Talia, I'm at the academy. Looks like the inmates took over.
Dobra, musimy uratować Matiasa, tak?
No, listen to me. The army is here. There's going to be a fight.
No to ładnie, ładnie, centrum zamieszania. Okej. Dobra, pyk. Chicharron. I już wiem, proszę państwa, gdzie jest Bum Bum. Tego Bum Buma może sobie zrobimy dzisiaj, co? Zobaczymy. Zobaczymy. Najpierw tu trzeba się rozprawić. Dobra, jest git. Czysto, nie? Pominąć oblężenie i dotrzeć do Matiasa. Czy tu będzie otwarte?
Has to be another way in.
Jakieś inne wyjście. Kotwiczka, kotwiczka zawsze dobra jest, nie? Łapa w górę również. Dobra, może tu się uda, co? Oj. Coś jest. Pyk. Jest światełko w tunelu.
Don't move. Keep still.
Oj. Dzień dobry. To pan.
Are you Matias? You don't look like a doctor.
Matias Alonso. Witamy serdecznie na pokładzie.
What, these scrubs don't scream physician to you?
Talia sent me to break you out.
Fantastic. One problem? If I let go of this artery, he dies. I need a trauma kit. Guards keep the supplies locked in the pharmacy in the other building.
I'll go get it.
Rapido, por favor!
Dobra. Por favor. Let's go, Chicharron. Dobra, czyli teraz tak. Szukam pomarańczowej torby medycznej, żeby tutaj zatamować majstra. Ale widzę, że... Widzę, że tutaj... No taka bardziej... Bardziej ekipa od środka działa, nie? Jakaś propaganda, coś tutaj oszukać, porozwalać. Oj! Tutaj miny. Ale bym się nadział, co? Natomiast El Tigre i cała ekipa weteranów to już poszła na grubo. Zobaczymy, zobaczymy, co nam się tutaj uda zrobić. Dzień dobry, witam serdecznie. Późno już, późno już. Mam sprawę. Dobra, jest torba, jeszcze weźmiemy sobie to. Pyk, pyk, pięknie. Jest proszek. To co, wracamy?
Matias, I got your kit.
Get back, fast! Soldados are at our door.
Fast, fast!
Tutaj jakaś taka linka z... Oj, teraz się nadziałem, no. A widzicie. Przydałaby się taka może linka jakaś.
Where's that kit?
I'm on my way.
Lecę, lecę! Nie mam jeszcze motorku w dupie, ewentualnie by się przydał może jakiś taki jetpack. O, jetpack taki, który może troszkę latać do przodu, też by było spoko. Śmieszne by to było. Jak w Battlefroncie, nie? Kto chce więcej Battlefronta, to... Kurde. To piszcie, może kiedyś jeszcze zagramy. Ale tak to czekamy na pewno na jakieś inne Star Warsiki. Może od Ubisoftu kiedyś się doczekamy, co? Może się kiedyś doczekamy. No weźcie mi, otwórzcie te drzwi.
Think I lost
Dobra, oni mi chyba nie otworzą tu. To idziemy górą, tak samo jak przyszliśmy. Let's go.
the trauma kit.
Gracias. I need to stabilize him, Danny. Keep the soldados off my back.
Okej, okej, okej.
Nobody gets close. Nadie.
Bronić lekarza, bronić lekarza. Plus całej akademii. Muszę zdjąć żołnierzy atakujących budynek, czyli wychodzimy jednak. Uhuhu. Dobra, mamy wsparcie. Mamy Chicharona, mamy wsparcie. Go, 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 Chicharron. Tu by trzeba na jakieś działko wejść, albo dobra. Zrobimy. Benzynka też ładnie wybucha. Okej. Ożywiony. Kto tu jeszcze? Kto tu jeszcze? Jakaś góra jest? High grounda mamy, to nie będziemy... Nie będziemy schodzić, nie? No daleko dosyć ciężko ich ściągnąć. Dawać, dawać, przecież. Podchodzić jak kaczuszki, podchodzić. Mierda. Dobra, granata dostałem, pyk. Jeszcze tu ktoś jest na dole, okej.
Matias, are you done?
I need more time.
Shit. We're pushing it here.
Już tu w mordę kopany. Dobra, druga strona widzę. Ziup. Trzeba naładować, wiecie co? Plecak. Wszyscy tak mówią o tym plecaku. Innym się podoba, jednym, jednym się nie podoba. Ale że nie można odrzucać granata? To dziwna sprawa, co?
Dobra, zostaniemy tu. Ale oni są pode mną. Dobra, wiecie co? Chyba schodzimy. Chyba tu nie weszli, co? Serio? Nie wierzę. Jeden majster se wszedł, nie? Nie weszłeś! Pierdykam, druga strona teraz. Ale oblężenie jest. Kurde. Ale ładna muza leci. To tamten biczo puszcza? Biczo, biczo? Tak, wysadzili, nic nie wysadzili. Panie, trzymaj się tam. My czekamy, my czekamy. Góra do Mahometa przyjdzie. Panie, zrób pan wszystko, co w twojej mocy. Dobra, tu nikogo nie ma, czysto. Castillo! Kurde. Dobra, czekałem na tych. Gdzie jesteś? Wyłaź z tej nory. No, na to nie liczę, że on tutaj przyjdzie. Na pewno my będziemy na niego atakować. Całą ekipą. Na razie gromadzimy. Ostatnią Maximas Matanzas. Ciekawe też, kto tu zginie z tej ekipy. Niestety, to jest nieuchronne. Shit! Po nogach, po nogach tam! Chyba muszę mu zastosować taktykę partyzancką. Okej, wysadzony. Gdzie jest ten wspaniały cud techniki? Helikopter. Po drugiej stronie Pontaru? Proszę mi nie zamykać drzwi. Jestem prawdziwym Jarańczykiem. Dobra, let's go. W górę! W górę serca. Że oni tu się tak pchają? Nie podoba mi się to. Gdzie oni są? Wyżej weszli? Chyba weszli wyżej, co? Akademia na sto procent. No gdzie macie tych ziomeczków? Jeszcze wyżej? Nie wydaje mi się. Jeszcze? To było zaskoczenie roku. Dobra, czysto.
Matias, I took care of those soldados.
And I took care of my...
Matias, ja tu stoję, możesz do mnie mówić. Speak to me.
You did good, um...
Danny from Libertad. You've done this before, no painkillers.
Give me a hand. Only true Yarans get proper medical care. The rest get me. When I did Paolo's top surgery, there was no anesthetic. Black market hookup fell through. Even then, Paolo didn't blink.
Shit.
<laughs> Welcome to Castillo's paradise. Tell those lovebirds I'll help after I scrape up some antibiotics for a friend. You will live. Thanks to you.
Dzięki tobie.
Chicharron, over here.
Chicharron. Tutaj, tutaj. Chicharron. Kurde, znowu jakiś...
Dalia, I got Matias out.
Gracias. And Paolo will thank you when he finds out. Danny, you're one of the good ones.
Plenty of good ones in Libertad, you know. I think you'd fit right in.
Okay, slow down, Danny. If we break more chains, show Marquesa and Castillo that they can't keep us down, maybe I'll consider Libertad. Maybe.
O. Może, może. Czyli rozważy. No to dobrze. Bardzo mi miło. No to tak, lecimy teraz, proszę państwa, na... Jarańska opowieść. Ej, tu jest w ogóle... Bum bum. Może tego bum buma byśmy zrobili, co? Tu jest podobno ten bum bum. Dobra, zrobimy. To lecimy tu.
Danny, we need to talk. It's about Castillo. It's also about Libertad. It's about everything.
Okay, Clara, shoot.
No.
No, not like this. Come find me at the Esperanza School for the Lost. I think you know the place.
Yeah, you could say that. On my way.
Okej.
Make sure you're alone. No Juan. This is just you and me.
Pod ścianą, proszę państwa, jeszcze jest operacja. Jeszcze jest operacja. Spotkaj się z Klarą. E, tutaj, w Esperanzie. Ranga dwunasta. Dobra, jeszcze chwilę poczekamy, ale tutaj pójdę w miarę szybko, tak mi się wydaje. No to widzimy się tu. Niby zaginiony transport, nie? Zaginiony transport. Skąd ja to znam? Okej, to tutaj. W jasno-niebieskim kontenerze Mackaja. Okej, to może być coś z Ameryką. Może być z Ameryką. Dobra, ogarniemy. Jest kontener pierwszy, Mackay.
Nope. Dobra, zobaczmy tu.
¿Qué?
Oj!
Dog?
Oj! Broń używaną do wyzwalania, okej. Hi, hi, hi. Hi, hi, hi. Dobra, zobaczmy, czy to bum bum. Ej, boy!
How did you get in here, boy? Juan, I just found a weapons shipment. American. Interested?
Mm.
Danny, that's like asking Saddam if he wanted more chemical weapons during the Anfal campaign. Of course I'm fucking interested.
Found a dog, too.
Dogs are useful in war. Long history there. Sergeant Stubby, Chips, Nemo. Does it have a name?
No, not yet.
What the fuck, Danny? It has no identity? Give it a name!
Okay, okay. Um, how about Boom Boom?
Perfect. Train him to go straight for the cojones. I like my dogs like I like my wars.
Eee.
Violent, unpredictable, and with a lot of humping.
Something tells me Boom Boom's got some fight in him already. Boom Boom.
Bum bum! Juhu! Mamy Bum Buma, który oczywiście był w Far Cry'u pięć. Kto grał, ten wie. I jest to mój amigo. Amigo! Idziemy na wojnę! Spotkaj się z Klarą już teraz. Kurde, wiecie co? Wiecie co? Spotkamy się jeszcze innym razem. Teraz idziemy do majstra Radio Libertad. Proszę państwa, Rancho Bicho. Rancho Bicho. Tutaj to dopiero jest imprezka, co?
Bicho, are you here?
Jesteś tu czy nie jesteś?
Bicho!
Pisz!
I'm coming for you hard and fast with hard, fast truth. The best guerrilla in the world. Welcome to Radio Libertad. Marquesa locked down the internet, so we're taking over the radio to give Libertad a voice. But Yara's old-ass network is cock-blocking me. It's from like, what, nineteen ninety-three? The red antenna tower things around here shoot out the signals, but most of them are broken or point the wrong way. I tagged all the broken shit. Fix and rotate them, por favor. For our dream, we're gonna give Yara the truth it needs! Did I ever tell you I love you, Dani?
Juhu! Dobra, lecimy. Radio Libertad! Wyprawa po skarb. Wyprawa. Mnóstwo wypraw się szykuje. I piękna zabawa. No to cóż. Odnów sieć radiową. Pięknie, widzimy się na miejscu wszędzie. Patrzcie, jaki piękny tutaj krajobraz, nie?
Okay, Bicho. Who did you tag for me?
Uuu, dzień dobry!
Mira, those soldados are in my way.
Radio wam się nie podoba?
Oj, będę bił trzcinką. Może tak naprawię. Młotkiem. Uuu, wesoły ten Far Cry. Wesoły ten Far Cry. Co bijesz piesia? Wariowałeś pan? Aaaa. Dobra, idę do góry. Będę miał lepszy widok na was. Wy zgagi pieruńskie, no. Powinno to załatwić sprawę, czyli tak. Widzimy się na górze? A, na samą górę. Czy nie? Czy niby tutaj? Niby tutaj. Myślałem, że na ten maszt. No nie maszt, to maszt. Dobra, bum bum. To mnie tak klepie. A, wieżyczka. Oj, wieżyczka. Grabisz sobie. Grabisz sobie? Niemiłosiernie. Musimy najpierw przekierować zasilanie. I co, i góra?
Antenna's powered up. Two more to go.
No, czyli tylko zasilanko. A ja chciałem wejść tutaj, ale by było pięknie. Chodź, bum bum. Mamy kolejne dwa cele. Pam, param, pam.
Talk about Resolver. Okay, Bicho.
Teraz tak.
What did you mark?
Zrób to sam. Musimy się dostać do góry. Na szczyt wulkanu.
Bicho, I'm at the apartments.
Oh, that place is resolver to the max. They steal from the grid to live. But one of their control panels is fried. It's cutting off power to one of my antennas. Get on that roof and find it, por favor. Follow my blue graffiti to the control room up there. It's locked.
Spoko.
But that never stopped you before, right?
Never, Bicho.
Fuck yeah! Radio Libertad is gonna light up Yara with truth!
Juhu! Teraz tak, góra. Góra i będziemy mieli o góra, nie? Zablokowane. Co zablokowane? Nie ma takiego blokersa, którego nie przejdziemy.
Power. Should check the wiring up there.
What? Oż. Oż. To mnie teraz zaskoczyli. Przewody na górze.
Dobra, może się tu jakoś dostaniemy. No, zaskoczyli. Zaskoczyli Daniego. Teraz tak. Odblokujemy sobie przejście. Jakie to szprytne, jakie to wszystko szprytne jest. Prawdziwy Garia.
There's a brick.
Napraw. Spawać potrafi. Headshotcika strzeli. W ryja da.
Esperanza, get ready for Radio Libertad. One more tower, and Radio Libertad is born.
Pam. Super, ale będzie. Rozgłośnia radiowa. Makarena, Makarena, Makarena. Idziemy dalej.
Hola, Danny, you okay? You safe?
Hola.
Si, I'm near the tower by Cafe Taza. ¿Por qué? You sound stressed.
My buddy knows this guy who sells calling cards on the corner. And he said Marquesa cut off this other dude's balls for doing a mural without Ministry of Culture approval.
Getting cold feet?
I went, no, Marquesa can fuck off. But if she comes for me, Danny, protect my balls, okay?
Okay. Bicho's graffiti.
Okej. Oj, panie. Jaj to ty chyba nie możesz. Ale Dani mo. Patrzcie, co robi. Wspina się jak najlepszy Garia. Dobra. Rozchuźdej. O no, prawie by spod.
Control should be at the top of the tower.
Jak na szczycie? Na szczycie? Na szczycie wulkanu? Piknie. No czuję się jak w czwórce trochę. Tam były takie wysokie te maszty. A maszty.
That will boost the signal.
Halo! Co to?
Bicho! Go time for Radio Libertad.
Danny, try to broadcast. Marquesa's jamming my signals, overriding me with dickhead Anton.
Fucking two G connection.
Fry your jammers at Taino Peak Station. Fuck up the big dishes blocking signals.
A bo tu jest gniazdo.
Amplifiers on the tower and pray a surge cuts up that fucker like crazy. Danny? Danny? You there? Can you... Can you hear me?
Bicho! Hello? Ah, pinga.
Pinga! No niestety jeszcze zagłuszają nasz sygnał, to idziemy dalej. Oj, ale tam ja nie chciałem tego gniazda rozwalać. Co to, to nie.
I need a ride.
Tego bym nie zrobił. Dobra, lecimy na miejsce tam już. Bierzemy się do dzieła.
Przepraszam bardzo. Jest na pożyczeniu?
Sorry, official Libertad business.
Przepraszam, bo taka... Taka prośba bym miał. Taka mała prośba. Dobra, jak wyzwolę Jarę, to wam wszystko odkupię, dobra? Będziecie mieli luksusowe samochodziki, motorki. Wszystko. Będzie piknie, piknie, tylko dajcie mi pracować. Oj, przepraszam, przepraszam. Dajcie mi pracować. Dobra, to tutaj. Ta Maria myśli, że ona nam przeszkodzi? Naprawdę?
Okay.
Naprawdę tak myśli?
Careful, Danny. Pinga, that voice. Jammer's gotta go.
Wszystko zakłóca. Wszystko nam zakłóca życie. Pinga. Muszę się dostać tam na górę. Dzień dobry. Wy od tej pani Marii? Proszę zmienić dowódcę, bo nic z tego nie będzie. Castillo też się dobierzemy do, do jąder.
Enough of that bullshit.
What the hell? Jeszcze jaka listwa.
Ugh.
Co jestem? Listonosz, że mam listwy naprawiać?
There's the tower. Gotta get up the tower.
Dobra, idę. Idę jak na partyzanta przystało. Drapką. Drapka do nieba. Ale rozpędza się to wszystko, rozpędza.
Gotta flip the switch on the amplifier.
Tak jest. No dawaj, biczo. Pinga.
Me cago en su madre!
Komputer.
Wait, wait, is this thing on? Is this on? Oh, oh, it's green! Hola, Yara! Welcome to Radio Libertad, a new station that is spreading Libertad's revolution from our hearts to your ears.
Hola!
No Anton, true fake Yaran bullshit here.
No dawaj.
We're giving you nothing but the truth and sweet beats. Speaking of which, here's a Maximus Matanzas classic to fire you up.
Dawaj, dawaj.
Danny, did you hear me?
Loud and clear, bicho!
Tak.
Did you tell Clara yet?
I will, when people stop shooting at me.
Oh, right. Cool, cool. Viva Libertad!
Viva Libertad!
Viva Libertad! Dobra, mamy to. Bicho stanął na straży rozgłośni radiowych. Spotkaj się z Klarą. To już w następnym odcinku Far Cry sześć. Dzięki za oglądanie, łapa w górę. Viva Libertad napiszcie w komentarzu. Do następnego. Hej, hej, hej. Wielkie dzięki za oglądanie tego odcinka. Przypominam o łapce w górze i subskrypcji kanału. Obok wyświetla się nowy film i cała seria odcinków. Natomiast jeśli podoba Wam się moja twórczość, możecie wesprzeć kanał na Patronite i na YouTubie klikając przycisk wesprzyj na ekranie lub poniżej. Wielkie dzięki i do zobaczenia.